Dzień dobry, pokażę wam, jak mieć darmowe Robuxy. Jak mieć darmowe Robuxy, tak, darmowe Robuxy bez kupywania je. Tak, bez kupywania je. Trzeba mieć taki filmik, ale nie wiem, czy jest. Ja go oglądałem na, dla kolegi w Discordzie. Chyba tu był, było gdzieś. Musicie, musicie iść na, na taki kanał, że gdzieś na taki kanał, no zaraz cię widzę. No musimy wejść w taki Roblox, darmowe Robuxy.
I to nie
I to jego kanał się nazywa Zgagamy Max, nie wiem, a możecie sobie ten, go ja sklepowałem, idziecie na jego kanał, na, na jego kanał, jak mnie darmowe Robuxy. Musicie wkleić na ten link, tu musicie, tu musicie, tu musicie iść, ale w tym filmiku, co ja pokazywałem, to tutaj Robux zadanie. Trzeba, trzeba tu podać e-mail gra, gracza, trzeba podać tu e-mail, co tu, co tu, trzeba tu wykonać zadanie, żeby, żeby mieć Robuxy. Ja nie mam tej gry, muszę ją zainstalować. Musimy, musimy kliknąć wykonaj zadanie. Ataka King of. Chodzimy w sklep Play. Można skasować takie aplikacje. No to zaraz się widzimy. Już skasowałem taką aplikację. Musimy wejść do sklep Play. Nie, to jest... To jest... Ech. W ogóle gra o wojnie musimy wpisać. Ja zaraz wpiszę.